Siema, w tym poradniku pokażę wam, jak przejść mapę OUCH na Impoppable. No to sobie wybieram Impoppable, gram pilotem i jak to się robi. Taktyka na to jest prosta. Bierzemy ponton i wchodzimy na Insta Monkey. Biorę jeden z 57 moich Super Monkey i stawiam sobie go na środku. I on już wygrywa mi grę. A tak na serio nie wygrywa mi gry, bo sam sobie nie poradzi, więc po prostu trzeba następnie wziąć sobie jedną z dostępnych u mnie farm, postawić sobie ją tutaj i sobie zarabiać. I w miarę przyrostu pieniędzy rozbudowujecie sobie farmę. Jako wsparcie dla super małpki dajemy sobie Elite Defendera, żeby nam tutaj ładnie tutaj ogarniał cały ten bałagan z balonami. Potem możemy sobie zrobić, znaczy nie musimy, zrobię to tak dla beki. Dobra, na tym etapie można by już postawić sobie Spektrę, czyli samolot na dole. Dobra, właśnie zrobiłem antiblona, żeby tutaj mi ładnie bronił. Jak mamy tutaj taką ekonomię, to sobie stawiamy jeszcze gdzieś tutaj jeden samolocik. Robimy go na środek. Tego robimy jeszcze na górę. Tutaj czekamy chwilę. A, trochę musiałem czekać, ale w końcu mam Flying Fortress. No i zbieramy na Paragona. Dobra, już się dorobiłem miliona. Stworzyłem sobie jeszcze tutaj parę Spektra. I ten, robię Paragona. Do it. O. I tak naprawdę ten Paragon już kieruje nam gierkę do końca. O! O, wygrałem. Jak widzicie, to Impoppable nie było wcale takie trudne. No nie zdążyłem jeszcze kliknąć, bo za szybko statek został zniszczony, ale już miałem drugiego Paragona. O. <laughs> Spodziewałem pierwszym. Więc to było tyle z tego poradnika. Elo, elo, yo, yo!